Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, a na dzisiejszym odcinku zajmiemy się reprezentacją Polski. Biało-czerwoni mają bardzo małe szanse na bezpośredni awans na Euro, a teraz okazuje się, że biało-czerwonych może zabraknąć nawet w barażach. Tak więc nie przedłużając, przechodzimy dalej. Polska gra o Euro w Niemczech. O bezpośredni awans będzie ciężko, ale dzięki wysokiej pozycji w Lidze Narodów jest prawie pewna gry w barażach. No właśnie, prawie, bo w pechowym scenariuszu może nie otrzymać nawet takiej szansy. Ale po kolejności. Na Euro zakwalifikuje się 21 zespołów, dwa najlepsze z każdej grupy, a także trzy drużyny z baraży. O tym, kto dostanie dodatkową szansę, zdecyduje klasyfikacja Ligi Narodów. 12 drużyn zostanie podzielonych na trzy ścieżki. W ścieżce C znajdują się cztery najwyżej sklasyfikowane zespoły Ligi C, które wcześniej nie zapewniły sobie awansu. W ścieżce B znajdują się cztery najwyżej sklasyfikowane drużyny Ligi B, które wcześniej nie zapewniły sobie awansu. W ścieżce A, która najbardziej interesuje biało-czerwonych, zagrają cztery najwyżej sklasyfikowane drużyny Ligi A, które nie awansowały. Jeżeli będzie ich mniej, pozostałe miejsca wypełnią zwycięzca Ligi D, w tym przypadku jest to Estonia. A w dalszej części najwyżej sklasyfikowani w łącznym zestawieniu Ligi Narodów. Polska ma komfortową sytuację, natomiast jest możliwy scenariusz, w którym Polacy nie będą mogli zagrać w barażach. A stanie się tak, jeżeli bezpośredniego awansu nie uzyskają cztery drużyny, które są wyżej od biało-czerwonych. Są to Hiszpania, Chorwacja, Włochy, Holandia, Dania, Portugalia, Belgia, Węgry i Szwajcaria. Hiszpania, Belgia i Portugalia zapewniły sobie awans. A teraz zobaczymy, co u innych. Węgrzy, Szwajcarzy i Duńczycy są w bardzo dobrej sytuacji. Teraz tylko kataklizm pozbawiłby ich awansu. Najprawdopodobniej zapewnią go sobie w najbliższych spotkaniach. To spowodowałoby, że ryzyko pozbawienia Polski barażu spadnie do zera. Chorwaci, Włosi i Holendrzy są w gorszej sytuacji, natomiast dalej są faworytem do awansu. Jeżeli któraś z tych drużyn nie awansuje bezpośrednio, będzie potencjalnym rywalem biało-czerwonych w barażach. Polacy w dalszym ciągu mają szansę na bezpośredni awans na Euro. Tylko że teraz nie wszystko zależy od nas. Nawet zwycięstwo z Czechami nie zapewni awansu. Nasi południowi sąsiedzi muszą zremisować lub przegrać z Mołdawią.
Dwa scenariusze, które dadzą bezpośredni awans na Euro. Mołdawia przegrywa z Albanią, ale pokonuje Czechów. Mołdawia nie wygrywa z Albanią, ale remisuje z Czechami. Czechom do awansu wystarczy zwycięstwo. Polacy pokonują Czechów, a Mołdawia wygrywa z Albanią. A remis Mołdawii z Czechami sprawia, że Mołdawianie zrównają się punktami z Polską. I to podopieczni Kleszczenki awansują, gdyż mają lepszy bilans spotkań z Polską. I w tym przypadku tragiczna w skutkach może się okazać porażka w Kiszynowie. W bardzo dobrej sytuacji jest Albania, której tylko totalny kataklizm może odebrać drugi w historii awans na Euro. Ale jak będzie, o tym dowiemy się jutro o 20:45. Tak więc z mojej strony to jest na dzisiaj wszystko. Ja się już z wami żegnam. Tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, miłego wieczoru. Cześć!